Powiem wam tak. Dla mnie z jednej strony jest mi troszkę, jest, znaczy no, słuchajcie, mi nie jest żal ludzi, którzy dopuszczają się przemocy i wiemy, że no ponoć yy, tak postępował z tymi dziećmi. Nie jest mi żal. Też zrozumcie mnie, że ja nie chciałbym, żeby Jan został niewinnie skazany za panią Beatę, żeby, żeby to było niewinne. Ja chciałbym, żeby mu to udowodniono. Ja nie chciałbym, żeby on został skazany niewinnie. Mi o to w ogóle nie chodzi. Ale ja w głębi serca wiem, że to jest jego sprawka po prostu. Jeżeli się mylę, jeżeli się mylę, no to będę przepraszał pana Jana. Wszędzie będę go przepraszał. Tak jak powiedziałem, kupię kwiaty, pojadę, klęknę, przeproszę go i potem wrzucę nagranie do internetu. Jeśli będzie niewinne. Jeśli okaże się niewinne.